Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z serii, w której kupuję praktycznie w zasadzie wszystkie auta, nie no wszystkie auta, które mi podpasują, które wpadną w moje ręce. I w dzisiejszym odcinku kupimy sobie Karina Everona RS. To on wydaje mi się, że był z aktualizacji ostatniej Money Front i kupimy go sobie czarnego, zamówimy do fabryki odzieży, kupiony. Spróbujemy sobie go na tyle, ile możliwe stuningować oraz przetestujemy jego osiągi. Gościu, czemu ty tak na środku, kurde, klubu stoisz i nic nie robisz? Dziwne. Okej, jesteśmy już na stanowisku i pierwszą kategorią, którą możemy sobie ulepszyć, to są osłony nadkoli. Jest to jedna pozycja, ale chyba sobie dodamy. A może i nie dodamy. Po co mi taki plasticzek? Plastikowe czarne nadkole. Fabryczne osłony nadkoli, no to nie są plastikowe. No to nie, to jednak nie dodajemy. Sorry widzowie. Zderzaki. No, potężny jakiś stelaż, wzmocniony potężny stelaż. Okej, no to weźmiemy sobie ten wzmocniony potężny stelaż. Ale oczekiwałem, że będzie więcej możliwości wyboru przede wszystkim przedniego zderzaka, ale no nic. Mamy wydechy w tym momencie, im są jakieś do wyboru, ale też ich za dużo nie ma. Wezmę tytanowy szosowy wydech. Ramy, rama wsporcza jakaś. Nie wiem właśnie, czy dodawać, chociaż to suwik, można dodać coś takiego. Grill. I weźmiemy tego grilla ekstremalnego. Maska. O kurczę, uliczna maska, podwójne turbo. <laughs> To nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest. Może będzie coś tutaj strzelało z tej maski, ale to tak dziwnie jakoś wygląda. Tak jakoś trochę chyba oni przegięli. Nie, wezmę tą uliczną maskę EVERON, no bo to kurczę, no zobaczcie, jak to jakoś wygląda. No dziwnie, dziwnie to wygląda. Nie mój gust. Oznaczenie, podwójne pasy. Oznaczenie myślałem, że będzie lepsze w tym samochodzie. No nie jest zbyt fajne. Płytowe, gorący róż, dywizja wyścigowa. Mi się podoba ten shota i tego shota biorę. Jakkolwiek to nie brzmi. Przechodzimy zatem do spoilerów. Karbonowa pokrywa, aha, czyli tutaj mamy zasłonięte ogniwo paliwowe. Nie wiem, co to jest to ogniwo paliwowe. Aha, to jakiś tam tego. Uliczne skrzydło EVERON, pakiet uliczny, czyli całkowicie rozumiem. Pakiet uliczny 2 i wyścigowy, o Boże.
Nie, nie, nie. A może? Nie, wezmę normalny pakiet uliczny. To tak będzie wystawało dziwnie, to wygląda, nie rozumiem. To są chyba dodatkowe dwa koła, ale pakiet uliczny mi taki wystarczy. No więc wyjechaliśmy, niestety znowu jest deszcz. Samochód prezentuje się w ten oto sposób. Wizualizacja tego samochodu oceniam na plus, fajnie to wygląda, ładnie się on prezentuje, chociaż nie dodaliśmy za dużo dodatków do niego, to i tak nie stracił tego swojego uroku. Możliwość tuningowania tego samochodu 21 pozycji, no to jest jeszcze takie optymalne, również tutaj mogę dać plusik, chociaż powiem wam szczerze, że więcej oczekiwałem od tego samochodu. Trochę się zawiodłem, ale no cóż, bywa i tak. Może w osiągnięciach ten samochód nas zadowoli, czy można nim podriftować, powchodzić jakkolwiek zakręty, tego nie wiem, no niestety pada deszcz i nie sprawdzę tego tutaj bez oceny. Co do przyczepności w tym samochodzie, w deszczu najlepiej właśnie sprawdzać tą przyczepność. On nie wpada w żadne takie mocniejsze poślizgi, trzyma się tej jezdni. Tutaj powiedzmy, że tą przyczepność oceniam na plus, no bo nie odczuwam aż tak jakiejś większej różnicy co do tej przyczepności, a my się zbliżyliśmy już do pierwszego skoku, pierwszego i może ostatniego, spróbujmy nim wyskoczyć. Lecimy, zobaczmy, czy się da nim posterować. No dało się posterować, tylko ja źle, kurczę, trochę poklikałem te przyciski. Skoki oceniam na plus, da się nim sterować w powietrzu. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o jego wytrzymałość, widzowie, zobaczcie, kurczę, ja bardzo dużo rzeczy walnąłem i już ta maska jednak zaczęła odstawać. Drzwi żadne jeszcze nie odpadły. No nie wiem jak to ocenić. Spróbujmy jeszcze walnąć w jakiś słup, mur, cokolwiek. No i ta maska jeszcze się trzyma. Wytrzymałość zaznaczę na plus, a my sobie pomału przechodzimy przetestować tą prędkość oraz przyspieszenie. 3, 2, 1, ruszamy. Deszcz parę sekund nam na pewno zabrał. Te przyspieszenie jak nasuwa, to jest, wydaje mi się, na plus. No tak, tak zostawimy, że tutaj będzie ta pozytywna ocena co do przyspieszenia, bo to jest jednak masywny samochód. No i widzowie, 17,95. Jak na suwa to jest bardzo dobry wynik. Ja tutaj daję plusik co do prędkości. Za taką cenę suwik, prędkość, fajnie to wszystko wygląda. Jeszcze hamowanie.
No hamowanie to też zostawiam bez oceny, ponieważ jest deszcz niestety i nie sprawdzę tego dokładnie. A więc przejdźmy zatem do podsumowania ogólnego. Wizualizacja oraz możliwość tuningu została oceniona na plus. Podriftować ze względu na warunki pogodowe zostawiłem bez oceny. Przyczepność ma dobrą, podskakać nim w powietrzu, posterować się da, wytrzymałość również została tutaj oceniona na plus, przyspieszenie plus, prędkość plus, hamowanie, no to tak samo jak z driftem, czyli z tymi zakrętami, pozostawiłem bez oceny, ale postaram się, żeby te nieocenione punkty nie wpłynęły zbytnio na ocenę ogólną tego samochodu. Za Karina Everona RS zapłaciłem 1 665 000. Zakupiłem go na Legendary Motorsport. Oczywiście każdy może go sobie tam kupić. A ocena ogólna, końcowa tego samochodu to będzie 7 na 10. Moim zdaniem to jest bardzo dobra ocena. Jedynie trzeba brać pod uwagę to, że ten samochód nie jest zbyt mocno skrętny, czyli podczas jazdy, jak chcemy w jakikolwiek zakręt wejść i nie przywalić słup, no to jednak musimy się trochę natrudzić. To byłoby na tyle, drodzy widzowie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka w górę, zostawcie subika, a my widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku z serii Kupuję wszystkie auta w GTA Online. Na razie trzymajcie się, cześć!